Siema, z tej strony mister Diaxo, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. E, uznałem, że będę nagrywał trochę więcej kontentów na moim kanale, więc dzisiaj będzie Roblox. Będzie po prostu, myślę, że więcej osób chciało oglądać moje filmy, ponieważ będzie dla większej, dla większej grupy e, ludzi po prostu e, mój kanał. E, więc e, no, dzisiaj będzie na moim kanale e, wielkont, czyli wielo i kont, w sensie wielki content i no, to lecimy do gierki, nie? Siema. Dzisiaj będziemy lecieli rakietą i e, no, lecimy, siema. A lecimy już rakietą. E, Eryk, jak, gdzie ty jesteś? O, jesteś, cześć. Lecimy, będziemy...
Co jeżeli teraz doskoczę?
Ej, dlaczego jest jasno?
Bo dopiero wlatujemy w nas przestrzeń!
Co jest? Ej, zasnąłem, a ty? A nie, dobra, jestem. Patrz, obudziliśmy się w kosmosie. Dobra, dawaj, zwędzimy coś stąd.
W kosmosie.
To jest nasze.
Dawaj coś odwalmy.
No. Nie, ej, musimy usiąść. Ja nie chcę. Dobra.
Jestem pierwszym nubkiem, który wleciał w nas przestrzeń.
Ta, kotem chyba. Dobra. Patrz, jak nami obraca, Jezu.
Ło!
Co jest? Okej, ja, ja uciekam stąd. Otworzysz mi drzwi, proszę. Ej, co jest? Chyba nie powinienem. Co jest? Dobra, welcome tutaj pisz. Witamy w Stromono. Jakaś Lara do mnie mówi. Ja się jej boję. O Boże.
Lara.
Lara. Normalnie kajtek bez majtek. Tak zwane.
Sztuczna inteligencja.
Dobra, wchodzimy tu. Kompresing robimy. Gościu, kompresing.
Co oni nas kompresują jak pliki w tym?
<laughs> Tak, będziemy tym, będziemy jedzeniem. Takim, wiesz, próżniowo opakowanym, nie?
No.
Będziemy próżniowi, wow. Zawsze, zawsze marzyłem być próżniowy, a ty?
Sześć, pięć, cztery, trzy, dwie, jedna, ginie!
Dwa, jedno. I jesteśmy próżniowi.
O nie!
A.
Już jesteśmy skompresowani.
Spylają na nas gazy, to trochę niepokojące jest. Nie wiem, jak ty uważasz. <laughs> Dobra, wychodzimy stąd.
Tlenu nie mamy.
Jak to tlenu nie mamy?
No, ani... Kurde, no zdjęli nam. <laughs> Udusimy się.
Musimy. Jezu, jestem kaczką z ogniskiem w kosmosie.
A jest...
O Jezu.
No, a ja, a ja jestem y, nubkiem z ziomkiem, który ma jetpack y, w kosmosie.
Co to było, Eryk? Co to? Ty wiesz. Bo mówisz, co to było.
A nie wiem.
Dobra. Ship broken jest. Bo ship się zbrokenował.
Ej, czemu ona jest taka wielka?
Co?
Halo?
Co?
Czemu ona jest taka wielka?
Co jest wielkie?
Halo? No to babka.
O kurna.
No jak wrócimy na ziemię.
Przytyło jej się co w podróży.
<laughs>
Normalnie, panie. Ej, zobacz, ona ma jakieś robaki z tego kostiumu. W sensie to tak wygląda, są włosy, ale...
No.
Jezu, to wygląda jak... jakby... A, dziwnie to wygląda.
Dobra, idę, możesz go trwać cutscenki.
Dobra, lecimy. O kurde. Idę na górę. Ej, nie mogę stąd wyjść chyba. Ej, pomóż mi. Dobra, zostałem... Zostałem uwięziony w... W jakimś pomieszczeniu kwadratowym. Jest w kosmosie. Nie wiem, czy takie duże. Stromonu.
Czekaj, policzę metry. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć.
No nie! Ej, czerwone światło jest. Wszyscy zginiemy. Naprawić, tylko ty musisz. Bo każdy noob musi.
Nie wrobisz mnie już.
Co? Nie wrobię cię?
Nie wrobisz mnie.
A zakład? Dobra, mi się...
Dobra, ja dalej.
Układałem puzzle, super. Zawsze lubiłem układać puzzle.
A ja nie.
Dobra, pomarańczowe kolory muszą być.
Dobra, ja.
Jak w puzzlach.
A.
Nie, nie wiedziałem, że każde puzzle muszą mieć pomarańczowe kolory. Jakie zielone? Zielone, dobra. Okej, wygraliśmy życie. Uciekam.
Uhu! O, cholipka, parkura teraz będziemy musieli odrabiać.
Dobra, robimy parkura. Coś się zep... Bank memory się zepsuł. To najgorzej. O! Ej, to nie... Co to jest? Okej, dobra. Jezu, jak ty zginiesz na tym parkurze, to będzie nieźle.
Mm.
To, to jest bardzo możliwe. Nie? <clears throat> Tam jest Lara, zepsuta Lara. Ra, Lara śmieciara.
To nie do, to nie do, to niedobre.
<laughs> Lara śmieciara.
To niedobry rarytas.
To, to jest, to, rozumiesz, to będzie nas naj, naj, nasz najtrudniejszy parkour, jaki w życiu zrobimy. Zobacz, jakie to jest trudne. I tak pewnie połowa osób z serwera tutaj zginie, jak znam życie.
Tak zawsze jest.
No, <laughs> to prawda.
O nie, zginąłem.
Naprawdę. Dobra, udało mi się.
Nie.
Jezu, jakiś koleś jest z tyłu totalnie.
Jabłka są tam.
Jabłka?
Jabłka.
Dobra, daj mi jabłko. Ja chcę jeść jabłko.
Kaczka ma apetyt.
<laughs> O nie, ej, to źle brzmi. Ale dobra, a to jabłko pewnie jest zatrute, jak zawsze. W każdej grze jabłka są zatrute, nie jest się jabłek. To jest zło szatana. Dobra, ej, tutaj jest gulasz. Bierz gulasz? Ej, zaś...
Ja biorę zieloną brainę.
<laughs> zaś... Ej, chodź, tutaj jest dla ciebie jedzenie, wiesz?
O kurwa.
<laughs>
Mm. O, widzisz, kaczka lubi to jedzenie.
No. Normalnie, panie. Ja uwielbiam zatrute jabłka.
Ja tego nie jem.
Zjedz jabłuszko, jeszcze jedno zjedz, zjedz. No chodź, zjedz.
A nie!
Fajnie. Dobra, jedz jabłko. To jest eksperyment, nagrywam. To się, to się kameruje? To się kameruje.
Ha! Zjadła tamta, patrz.
Która ta? Która ta?
To tu.
Dobra, trzeba obserwować. Dobrze, mamy dowody na to, co się dzieje z jabłkami w kosmosie.
<laughs>
Du, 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 jabłka rzeczne są niebezpieczne, to wie każdy. Nie, jabłka jakieś tam są niebezpieczne, to wie każdy. Dobra, lecimy.
Trochę nie ufam temu czerwonemu wzorkowi. Jakby się zapadł i zabił ich, to bym się ucieszył.
Jaki czerwony wzorek? Czymś czerwony wzorek? O kurna, ej, my jesteśmy w reaktorze jądrowym.
Na górze. <gasps> Już nie.
No. A mogę wstać?
Nie.
Nie mogę.
Grawitacja się dociska.
<laughs> Dokładnie.
Bo jesteś zbyt gruby. A!
No normalnie. Dobra, Bridge Elevator normalnie. Znaczy ten blast jakiś. Tutaj, tutaj są blastery, więc uważaj. Jeszcze coś klikniesz i wybuchnie. Panie.
O nie.
O kurna.
Kurde, bo się boję.
Dobra, będę pierwszy.
Boję się bla- blastedorów.
O, są blasterowe. Rozumiesz? To jak Spider-Man ma. Spider-Man miał blastery.
Siup. O kurde, bele mole.
O nie, on nas zje. A jak oni się tu dostali? Serio? A ten to wygląda, jakby się cieszył nawet.
No.
<laughs> Zobacz, jaki zadowolony.
Co to jest?
Ale piękna mina.
Patrz, no tutaj to jest najnowszy szyk mody. Yy...
Ta, to jest po prostu, wiesz... Yy, nie wiem.
Czekaj, bo ja tu mam jakąś dźwignię, widzę.
Dźwignię? Gdzie ma, jak to dźwignię? Lubię dźwignię. Kaczki lubią dźwignię. Nie wiedziałeś? O kurna, ej, patrz, jaki tutaj fajna farba ro- rozlana. To jest farba.
No to mówię, że to jest najnowszy szyk mody.
No, Halo YouTube to jest farba tylko. To jest niedokończone malowanie na czerwono ścian. A tam ci po prostu odpoczywają i na nich się farba wylała i tyle. To jest prawda.
Po prostu sobie poparzyli oczy.
Farbą.
Poparzyli oczy farbą. Spoko, jakby wiesz. Myśl co tam chcesz. O kurde, to jest Lara.
Larson.
Lara coś tam gara.
A to niemądry dziad pieroński.
Jaki dziad. Możemy latać? Ja będę latał.
Ja.
Ja, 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 to mój odcinek, serio. Ale dałbyś mi na... No Boże.
Za późno.
Eryk, bo ja nie chcę wrzucić. Dobra, jak widać, Erykowi się udało. Tutaj mamy Eryka, <laughs> który chciał prowadzić.
Ile kosztuje ekstra live? Bo może trzydzieści Robux.
No, więc ile Robuxów?
trzydzieści.
Jak to jest zdzierstwo? Dobrze, e, tak.
Dokończcie misję beze mnie.
Remote system is broken. Okej, kolega wyszedł z... To, to idziemy na następną gierkę, siema. Dobra, to my będziemy teraz jechali normalnie. Znalazłem jakieś biedne dziecko. Nie wiem, gdzieś przy Biedronce znalazłem. Będziemy je teraz adoptowali w ogóle. Więc jadę moim mega luksusowym autem. Jak widać, to jest, nie wiem, Fiat trzysta pięćdziesiąt sześć czy coś. E, Więc jedziemy po biedne dziecko. Halo, biedne dziecko, gdzie ty jesteś?
Mnie nie ma.
Nie ma naszego biednego dziecka, super. Gdzie jesteś?
Mm. Teraz? Tu.
Miałeś być dzieckiem.
Cicho bądź.
Dobra, znalazłem biedne, biedne dziecko, dorosłe dziecko już, biedne, dzie- biedne dorosłe dziecko. E, I teraz idziesz ze mną, dziecko.
Nie.
Tak.
Nie.
Dobrze, dziecko się nie słucha i będziesz takim biednym dzieckiem jak on, kiedy nie zostawisz komentarza, łapki w górę i suba, więc ja bym zostawiał, bo ja bym się bał.
Gin.
Co?
Gin, poczwaro nieludzka.
<laughs> Dobra, biedne dziecko. Poczekaj. O, kaczka. Dobra, gdzie jesteś, poczwaro ludzka? Chodź do tego. Chodź. Wejdź to.
Nie umiem.
No to chociaż udawaj, że wchodzisz.
Nie. Ziu.
<laughs> No to tak, no, no jedziemy.
Ziu.
Dlaczego? Jak widać, biedne dziecko zamieniło się w kaczkę dziwaczkę, więc zostawię łapeczkę w górę, komentarz i... A ty się przesuń.
Zostawił łapę.
No, to jest kaczka dziwaczka, y, którą zamieniło się biedne dziecko czy coś. No, siema. Jeżeli nie zostawisz łapeczki, to ta, ta rakieta z pani zje ciebie to coś, więc no, zostaw łapeczkę i subika, będzie super, nie?